Siemaneczko kochani, w dzisiejszym odcinku, na dzisiejszej próbie autostradowej zaprezentuję wam taki samochodzik. Jest to Audi R8 z 2021 roku. Pod maską drzemie oczywiście silnik 5.2 wolnossący o mocy 620 koni oraz ma ten silnik 580 N, czyli widzicie, jest przewaga mocy nad momentem, więc prawdopodobnie jest to silnik, który bardzo, bardzo wysoko się kręci. Mamy go w takim fajnym kolorze, takim kurczę, no takim podkładzie, nie? Taki Nardo Grey chyba. Jak widzicie, na dzisiejszą próbę autostradową pojedziemy z otwartym dachem, także doznania akustyczne będą jeszcze lepsze niż zwykle. I co? Może odpalimy sobie tą bestię. Delikatna przygazóweczka. O. Powiem wam, że dzisiaj naprawdę będzie czego posłuchać. Dobra, sprawdźmy sobie światełka. Tył, przód, długie. Okej. I awaryjki. O, kierunki w lusterkach, to dosyć w sumie popularne dla grupy VAG. Teraz jeszcze soundcheck w środeczku. Tu się dzieje jeszcze więcej. Dobra, ponad 7000 obrotów kręcimy. Jest nieźle. Wyruszajmy, bo kurczę jest już tak dosyć ciemno, a nie chcę przeprowadzać tej próby autostradowej w nocy. Powiem wam, jak tutaj jechałem na to kołbaskowo, to już raz sobie depnąłem i no odpycha się, nie? Wpisane mamy 300 na godzinę. Dostępnych mamy podobno 7 biegów. Tak, 7 biegów. Że co, czwóreczka. A może zaczniemy od 100-200. To taka trójeczka i dzida. I od razu 200-250. Ale widzicie, zbiera się jak wścieknięty. Dobra, redukcja. I ciśniemy jeszcze. To już przy tym aucie naprawdę trzeba się trochę skupić, bo osiąga zawrotne prędkości. Powiem wam, że myślę, że 300 to jest jedynie taka formalność w przypadku tego samochodu, a że będzie naprawdę ciut więcej. Depniemy jeszcze chwilkę.
Dobra, tutaj mamy zakręcik. Troszeczkę zwolnimy i czekamy na jakąś dłuższą prostą. I tam spróbujemy już tak depnąć na poważnie. Czyżby to było tutaj? Ja tak sobie jadę na pół gwizdka na razie. Dobra, tutaj depniemy. O jacie. Zaczęło majtać samochodem przy 290. No, nie powiem. Było ciepło przez chwilę. Dobra, kolejny kawałek prostej, więc dzida. Bez redukcji. No i przed nami widzę już ciężarówka, zgubiła się. O. Odpuścił. O kurcze, chłopaki, ale żeście przytarasowali. Kurczę, bardzo duży ruch dzisiaj. Ła, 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 ła. To tak na żart tylko było. Dobra, ło, robimy nawrotę. Aż tak się, takiego obrotu spraw się nie spodziewałem. Dobra, sprawdzimy sobie prowadzenie. Dwójka, trójka. Dwójka chyba. A, widzicie, troszkę nadsterowny jest.
Kurczę, strasznie mnie wciąga do środka, jak dodaję gazu. To w sumie dobrze. Dobra, włączamy się na autostradkę. Robi się ciemno, także ciśniemy. O kurczę, zaspali na tym lewym. Dobra, żyjemy. Kurczę, naprawdę bardzo fajnie się odpycha ten samochodzik. 300! A jeszcze mieliśmy jeden bieg. <clears throat> Także myślę, że naprawdę nie jest źle z tym samochodem. Zdrowiutki.
I ciśniemy w opór. Ło! Coś dziwnego się stało. <laughs> Ale żeśmy pocisnęli w opór. Dobra, to robimy 0,200. Albo 0,250. Albo już w ogóle 0,300. Ciężko. Dobra, żyjemy. <clears throat> Dobra, pomiar nadal trwa. Hip-hop never stop. Nie no, idzie dobrze, ale powiem wam, no właśnie. Wow! Wow! <laughs> Wydachowaliśmy bez dachu. No, to mamy teraz problem. Dobra, kochani, w tym odcinku to by było na tyle. Ten odcinek dostarczył nam, podejrzewam, sporo emocji. Szczególnie to dachowanie. <laughs> No ale co, zdarza się, nie? Trzymajcie się, narka.